Cześć kochani, witam Was serdecznie na popołudniowym odcinku. Zdążyłem, udało mi się szybko wrócić. Jest 15 po piątej, 20. Akurat mi starczy jeszcze na wieczorny odcinek. Przygotowałem wielką krzyżówkę, super linię, ekstra linię, owocową eksplozję. A ze szwajcarskich mamy Helvetikę, Cashwell, 500 franków party i szczęśliwy los. Zobaczymy, co nam tutaj Szwajcary dzisiaj rzucą albo nie rzucą. Zobaczymy, co nam polskie rzucą. Mamy kółko, krzyżyk, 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 kółko, krzyżyk. O, jest wygrana, patrzcie. Pierwszy raz mam wygraną. Teraz muszę sprawdzić, jak tutaj, o co tu chodzi. A, to wygrywamy wtedy dwie. Tu i tu. No, no, no. Zdrapka jest za 2 franki. A co będzie? 1 frank i drugi. No ale fajnie. 2 franki wpadły. Teraz szczęśliwy los. Raz mi się tutaj coś udało wygrać. No ale to tylko raz. I do góry. O nie, no. A nie. No nie, patrzcie. Jakaś świnia. Dobra, dwójeczka do góry, do góry i w bok. Trójeczka w lewo, w lewo, w dół. W dół. W dół. Jest wygrana, patrzcie. Gabi tutaj właśnie do mnie przyszła. Ciekawe, czy jeszcze jedno będzie. No jest. Dwie wygrane są, patrzcie. To jest 5, to jest 5 franków natychmiastowa wygrana. Sprawdźmy, co jest tutaj. Kolejne 5 franków i mamy tutaj 5. 15 franków, zobaczcie, super. No to się postarały. Teraz drapiemy 500 franków party. Wygrywa 16, 7 i 14. 25, 3, 10, 12, 22, 17, 24, 1, 6 i ostatni mamy 11. Tu jest niestety pusto. Helvetica. Szczęśliwe te zdrapki szwajcarskie ostatnio. Pierwsze mamy 15.
I 15 jest tylko raz. 48. Następny mamy 49. Kolejny jest 4. Mamy czwóreczkę. Dalej jest 40. Następny mamy 34. 34 jest dwa razy. 7. Siódemki niestety, ale nie ma. 27 mamy. 17 jest. Jedno. Potem mamy 26. 26 jest tutaj. Następnie jest 38. 11 mamy. No ciekawe, czy dwunastka będzie. 3. 8. 8 nie ma. 16 mamy tutaj. 2. No dwójki nie ma. 28 jest tu. 43. No i to było chyba ostatnie. Tak jest. No niestety Helvetica pusta. Ale ten szczęśliwy los dał wam fajne wygrane. Gabuś, wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Dobra, owocowa eksplozja o numerze pierwszym. No tutaj przyszło na biurko. Pierwsze mamy pomarańcze. Następnie mamy cytryny. Kolejne są borówki. Następny symbol to jest karambola. Kiwi. Nie ma kiwi. A nie, są tutaj dwa. Następnie mamy figi.
Ostatnie są banany w górnym rzędzie. Może polecimy teraz od dołu. Gruszka. Pierwsza i druga gruszka. Truskawka. Awokado. Mamy winogrona. Jabłka. Arbuzy. I ostatni symbol to brzoskwinie. No niestety, nie udało się żadnej linii tutaj stworzyć. Bierzemy się za ekstra linię. Ekstra super linie są o numerze 35. Pierwsza jest korona, popcorn, rolki, słoń, biedronka. Teraz mamy diament, parasol, klucz, moneta, monety nie ma, wiatrak, pierwszy, drugi, teraz jest motyl, ptak, ptaki są dwa, trzy, sakwa jest kolejna, tęcza, Teraz mamy podkowę, podkowy brak. Słońce, arbuz, okulary, klapki. Dobra, trzy ostatnie symbole. Kwiat. Kwiata nie ma. Rower jest, tutaj widzę, że jest jeden. I ostatni symbol to balony. Balonów brak. I tu niestety jest pusto. Przechodzimy do ekstra linii o numerze 21. Pierwsze mamy klapki. Następne klapki. Tu jeszcze jedne i jeszcze jedne. Lody. Lodów nie ma. Korona. Tu jest pierwsza, tu jest druga. Kolejna i ostatnia. Kwiat. Tutaj mamy kwiaty. Tu jest ostatni. Pan słoń. Pan słoń jest jeden. Rolki. Kości. Arbuz. Biedronka. Dobra, dalej jest cytryna. Cytryny brak. Piłka. Mamy piłki. Następnie jest rower. Kolejny jest krab. Tutaj mamy jednego kraba. No i tylko jeden. Sakwa. Gwiazda. Gwiazdy nie dali. Łódź.
Parasol. Parasol, drapiemy parasol. No ciekawe, czy coś się tutaj ułoży, czy nie. Tęcza. Liczę na jakąś wygraną w wielkiej krzyżówce. Teraz mamy serce. No tutaj motyl tworzyłby linię tutaj. Ptak. Mamy ptaki. Kolejny jest diament. Następny motyl tworzyłby linię. Księżyc. Okulary. No i zostały trzy ostatnie symbole. Popcorn. Tu jest popcorn. Wiatrak. No chyba tutaj wszystko bokiem pójdzie, coś mi się wydaje. A tutaj jeszcze mamy wiatrak. No i ostatni symbol to klucz. Klucz jest, patrzcie, tylko jeden na samej górze. Dobra, tu jest również pusto. Polskie dają znowu dzisiaj ciała. Wielka krzyżówka o numerze 5. Zaczynamy mniej więcej od połowy. A tutaj mamy S. W bonusie S nie ma. Tutaj mamy sun, gruszka, szaman. Tu jest same, albo ktoś woli może kapusta, osa. Dobra, kolejna litera to M. Tutaj mamy film, Max. Następne jest mleko, Kamil, firmament, Sejm. No i M mamy zdrapane. Dalej jest N. Tutaj mamy dno, Nil, Uran, Sun, Panda, Konar.
Tu jest granat, uczulenie, koronacja. Tutaj mamy bon, Antonina. Tutaj mamy interes i Kupidyn. Następna litera to U. Tu jest Uran, Peru. Tutaj mamy uczulenie. Tu jest Kupidyn. Następna litera to H. Bonusowy Hiob. Tutaj H nie ma. Tu jest ochota. Ochota na 100 zł. Fajnie by stówka wpadła w tej zdrapeczce. Ale wątpię. P. Por. Palec. Tu jest panda. Tutaj mamy Peru. Powiem wam, że powoli to tak, nie wiem, no ale zaczynam być taki bardziej już pesymistyczny względem tych zdrapek. Co mi się udało? Kilka razy po 300, raz miałem 500, raz 1000, tak? Na tyle zdrapingów, na tyle odcinków. Nie wiem, no. Nie chcę, wiecie, do tych odcinków zbytnio dokładać, ale na przykład teraz super linię, mega linię, 3 paczki, no to musiałem sobie sam kupić, to nie było żadnej wymiany ani z niczego. I na razie zwróciło się 140 zł z 3 paczek. Zobaczymy, jaki będzie wynik końcowy. Z tych zdrapek za 10 zł, no to jest bardzo ciężko, żeby się zwróciło. Nie kupuję już paczkami, bo to się w ogóle nie opłaca. Po 10, po 15 z każdego rodzaju i wtedy może akurat będzie szczęście, że się stuwa trafi i wiecie, będzie prawie za darmo, nie? Wszystko. Ale tak to jest normalnie tragedia. Nie wiem, ale też przestali jakoś za te odcinki płacić, za reklamy coraz mniej, albo reklam jest, albo są po prostu nieoglądane i dochody z YouTube, chociaż nie są wielkie, ale spadły o powiedzmy tak mniej więcej 60%. No nie, 55%. Tu się tworzy osa. No i nie jest, wiecie, za wesoło.
Żeby tak jeszcze z każdego jakiegoś tam, wiecie, z każdej takiej wymianki, żeby się przynajmniej trafiło chociaż, nie wiem, no, z 500 zł w każdym takim, w takiej paczce, co mi tutaj przychodzi, to by było fajnie, ale tak, zdrapki są za 4000 i 2,5 tysiąca z powrotem wydrapane. Jak jest dobrze, nie? No, naprawdę. Naprawdę. Niemiło się to wszystko robi. Coraz bardziej. YouTube nie daje zarobić. Lotto tym bardziej nie. Pociągniemy to jeszcze trochę. Zobaczymy, ile z tego dalej wszystkiego będzie jeszcze. Jak to się jeszcze bardziej rozwinie może. No i co? Pogadałem, teraz drapiemy K. Jest Kamil. Tutaj mamy rzepak. Kopalnia. Kapusta. No, zdrapane wszystko. V, no. Musieli czymś tutaj przyblokować X, a może jeszcze dadzą, jak będziemy mieli szczęście. J. W małej J nie ma. W dużej też jest nie za wiele. Koronacja. Sejm. No i to wszystko. Na dole mamy ostatnie Z. W bonusie Z nie potrzebujemy. Tu się tworzy szaman. Mamy jeszcze leczenie. To na tyle. Tutaj mamy zimę, rzepak, uczulenie. No, to by było na tyle. Kolejne jest C. Tu jest palec, leczenie. Tu jest znowu uczulenie. Tu się tworzy drugi wyraz ochota. Tutaj jest obcy. No i to by było na tyle z C. Ojej, moje ukochane F w bonusowym filmie. A tutaj, tu jest firmament. No i to by było na tyle z F w sumie. Zobaczcie. Tragation.
Y, tu jest badyl, tu jest elektryk, tutaj mamy lizyp, obcy. No i to wszystko. Może jeszcze jak R wpadnie do bonusu albo D, ale mamy L. Palec i film. Tu jest Nil. Tu mamy badyl, Abel, Belize. Tutaj jest Nepal, uczulenie, elegia, kopalnia i wszystko. A jeszcze jest mleko. No, mleko się rozlało. Pusto mamy w krzyżówce. Cab kontrolne, ale żeby nie było tak szybko i wiecie, to wyciągnę jeszcze megalinię z mojej tutaj prywatnej kolektury, ale w sumie ojej, już do Was wracam. Już do Was wracam. Dobra, megalinię o numerze 7 i drapiemy. Pierwszy symbol to jest łódź. Łodzie mamy dwie. Następne jest słońce. Tu jest kolejne słońce. Prezent. No tego to się nie da rady przeoczyć. Kolejna jest moneta. Tu jest następna moneta. Teraz mamy winogrono. Tu jest następne. Kolejne. Pióro. Jest i pióro. Tu jest następne pióro. Tęcza. Następnie mamy arbuza. Tutaj arbuza nie ma. Tu jest pierwszy i bodajże ostatni. Rower. Roweru brak. Korona.
Dobra. Kokos. Tu jest kolejny kokos. No, tylko dwa kokosy. Teraz mamy foto. Następne. I ostatnie foto. Pierścionek zaręczynowy, diamentowy. Tu są jeszcze dwa. Motyl. Motyl tylko jeden. Klucz. Kluczów jest trochę. O, jest linia, patrzcie. Fajnie, mamy wygraną. Chociaż jedna będzie dzisiaj wygrana na odcinku <laughs> popołudniowym. Tak jak rano było fajnie, no to po południu musi być przecież inaczej, nie? Tutaj mamy szminę. Tu jest kolejna, następna. Tutaj mamy jeszcze jedną. Serca nie ma. Piłka pierwsza, druga, trzecia, czwarta piłka. Naszyjnik, no ale naszyjnika nie ma. Liść. Mamy jeden. Tylko jeden liść. Diament. Pierwszy i drugi diament. Tak jest. Tak, dobra. Kości. O, patrzcie, druga linia. No to mam już na pewno 40 zł. Patrzcie, jak fajnie, super. Cztery dychy wpadną. Przynajmniej się coś zwróci. Lody. Lodów nie ma. To idziemy dalej. Pani Biedronka też nieobecna. Dzwon. A jest dzwon tutaj jeden. Dobra, następny i przedostatni symbol to jest ananas.
No i teraz co będzie? Jak myślicie? O, ja wiem, wiśnia. Cytryna, chciałem powiedzieć, nie gdzie wiśnia. Cytryna. Dobra, sprawdzamy, co mamy na dole w bonusie. Portfel i byłaby stuwa, a tutaj 20 i 20, czyli mamy 40 zł w megaliniach. Fajnie, że coś w ogóle wpadło. Cześć skarbie. No i jeszcze przygotowałem jedną zdrapkę, patrzcie. Zodiak. Drapiemy zodiak o numerze 20. Na zakończenie żółw, teleskop, nie wiem co to jest, kompas, krab, sputnik, naczynie, lira, jednorożec, delfin, syrena, flaming, planeta, no dawaj księżyc, statek, konik, antena, chmura, kotwica, słońce, UFO i ziemia. Pusto. Pusto, pusto, pusto. Dobrze. W szwajcarskich zdrapkach mamy 17 franków, a tutaj mamy 40 zł w megaliniach. Niestety wielka krzyżówka i ekstra linie dały ciała. No super linie to już w ogóle, nie? Ciężko coś w nich zdrapać. Dobrze, kochani, dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Jeżeli możecie, oglądajcie reklamy i powinno się wszystko jakoś może poprawić. Trzymajcie się, życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, miłego wieczoru i do jutra. Pa, pa!